Ich hasła to obecność i oddanie drugiemu człowiekowi. Wolontariusze z łódzkiej Fundacji Ktoś pomagają tym, którzy życiowy dystans pokonują z ogromną determinacją, ale i z wielkim trudem, czyli rodzicom zajmującym się swoimi chorymi kilkudziesięcioletnimi już dziećmi. Co to jest pomoc wytchnieniowa?
Opiekun dojeżdża do domu i wyręcza mamę ze wszystkich obowiązków, które ona ma na co dzień ze swoim dzieckiem, tak? Zostajemy z tym dzieckiem, dużym, dorosłym człowiekiem w domu. Jeśli jest taka potrzeba, możemy nakarmić, możemy pomóc przy higienie.
Wyobrażam sobie, że rodzice, którzy już od kilkudziesięciu lat zajmują się swoimi chorymi dziećmi, muszą być wykończeni.
Mamy są szczególnie narażone na to, że można powiedzieć, są wykończone u kresu swoich sił i fizycznych, i psychicznych.
Syneczku, idziesz na wózeczek teraz, tak? Mój syn ma obecnie 45 lat, jest z porażeniem, urodził się z porażeniem mózgowym. Nie chodzi, nie widzi, nie mówi. Przyjmuje tylko wszystkie potrawy miksowane, oczywiście muszę go karmić, no jest pampersowany, nie wykonuje żadnych czynności, jest całkowicie uzależniony ode mnie. Od czwartego roku życia wychowuję syna sama. Ojciec dziecka niestety nie wytrzymał presji choroby i jestem z nim całe życie sama. To opiekuję się tak, jak potrafię. No, najczęściej siedzimy w domu. Jedynie co mnie najlepszego w życiu spotkało, to właśnie dzień, kiedy wyczytałam w internecie, że istnieje coś takiego jak Fundacja Ktoś. I od tego czasu przychodzi pan Bogdan do mojego syna i na przykład znamy się od zeszłego roku. I pierwszy raz dzięki pomocy Fundacji Ktoś i pana Bogdana na przykład widziałam Piotrkowską w Łodzi, jak wygląda świątecznie. Bo no niestety nie wychodzę z domu w ogóle. Także to dla mnie była wielka frajda, że, przepraszam, że mogłam widzieć świąteczną Piotrkowską.
Jestem opiekunem Fundacji Ktoś. Przychodzę do pani Joli i Rafała od prawie roku, średnio 2 razy w tygodniu. Moja jakby praca czy moje zadanie polega na tym, że oprócz tego, że spędzam czas z Rafałem, to jest to czas, kiedy pani Jola może wyjść na spokojnie do sklepu, nie wiem, do lekarza, czy coś sobie załatwić. Dla mnie pomaganie drugiemu człowiekowi po prostu jest bardzo ważne. To jest taki ważny aspekt w ogóle mojego życia.
Wiem, że wszystkie mamy, tych dorosłych dzieci. My się starzejemy, my chorujemy jak każdy inny człowiek. My potrzebujemy odpoczynku.
Jesteśmy teraz w domu u pani Ali i u jej córki, u pani Ani. Pani Ala niedawno przeszła bardzo ciężką operację i teraz przez rok nie może dźwigać, ale podkreśla, że mimo wszelkich przeciwności jest szczęśliwa. Chciałam o to właśnie zapytać, jak pani to robi, że czerpie pani taką radość z życia?
To znaczy, wie pani, wydaje mi się, że każdy człowiek powinien patrzeć, że świat jest piękny. Fundacja Ktoś po prostu tak bardzo mnie wsparła. Przychodzą dwie osoby, pan Arek <clears throat> i pan Bogdan. Pan Arek nie tylko, prawda, pomaga Ani w tych czynnościach fizjologicznych, żeby ją posadzić, ale również opiekuje się pod każdym względem. Pomaga ją ćwiczyć przede wszystkim. No i w ogóle rozmawia z nią dużo, rozwiązuje z nią różne krzyżówki, różne po prostu zgadywanki, które ona lubi.
Aniu, powiedz, lubisz Arka?
Tak.
Dlaczego?
No bo mamy wspólne tematy.
Tam trwają nagrania i ćwiczenia, a ja Wam teraz pokażę bohaterkę. To jest młodsza siostra Ani, która się przez całe jej życie opiekuje starszą siostrą. Ile czasu tygodniowo spędzasz ze swoimi podopiecznymi i co ci to daje?
Znaczy tak, jeśli chodzi o wszystkich moich podopiecznych, no to to jest taka praca na pełen etat. Na pewno dało mi to sporo nowych relacji, dużo wiedzy o sobie, też takich sposobów na radzenie sobie w trudnych sytuacjach. I myślę też, że wiary w ogóle w to, że można sobie poradzić, bo każdy ma jakieś problemy, ja też zresztą. I kiedy się przychodzi do takich rodzin, w takie domy, no to też perspektywa się po prostu zmienia.
3, 4.
Akurat mi się uda.